Do klasztoru dominikanek w Piotrkowie przybyła młoda i piękna dziewczyna. W uroczystości założenia habitu i przyjęcia do zakonu uczestniczył mężczyzna, który zakochał się w młodziutkiej zakonnicy i postanowił porwać ją z klasztoru. Pewnego wieczoru pod klasztorną bramę podjechała kareta. Wysiadła z niej kobieta i poprosiła o spotkanie z przepiękną nowicjuszką. Dziewczyna wyszła do niej, lecz okazało się, że jest to przebrany mężczyzna. Porwał zakonnicę i wywiózł do swego domu, który stał nad brzegiem Wierzejki. W drodze dziewczyna modliła się i polecała duszę opiece Pana Boga. Dojechali na miejsce ciemną nocą. Mężczyzna wyszedł, by krzyknąć na służbę, która na czas nie otworzyła bramy. Ten moment wykorzystała dziewczyna, czmychając w las bugajski. Porywacz rzucił się w pogoń wraz ze swoimi ludźmi. Jednak dzika burza pokrzyżowała im plany. Wrócili więc do domu, złorzecząc i przeklinając szpetnie. Po chwili budynek runął i z wszystkimi mieszkańcami zapadł się pod ziemię, tworząc głęboki dół. Burza szybko zalała go wodą. W ten sposób powstało jezioro, nazwane przez okolicznych mieszkańców Bugajem. O losie biednej zakonnicy do dziś wieści żadnych nie ma.